Integracyjny Klub Sportowy Jezioro Tarnobrzeg działa już od dwudziestu lat. Z tej okazji członkowie klubu i jego przyjaciele wzięli udział w integracyjnym turnieju tenisa stołowego. Było dużo zabawy, rozmów i przede wszystkim wspomnień. Każdy jubileusz to okazja, by dokonać podsumowania. Jak minione dwie dekady oceniają tenisiści stołowi? Integracyjny Klub Sportowy Jezioro Tarnobrzeg od lat słynie ze świetnych wyników osiąganych przez niepełnosprawnych tenisistów stołowych. Poza startami na Igrzyskach Paraolimpijskich, Mistrzostwach Świata i Europy oraz Mistrzostwach Polski, klub bardzo mocno dba o promocję aktywności fizycznej na miejscu. Dowodem jest organizacja wielu turniejów integracyjnych. W taki właśnie sposób postanowiono uczcić jubileusz klubu.
Zgłosiło się trzydziestu dwóch zawodników. Zasady są takie, że, że gramy w tym momencie klasy jeden pięć wózki, a klasy sześć dziesięć razem, plus amatorzy, którzy zgłosili się, że tak powiem, do tego turnieju. No i zagramy kategorię Open, w której jeśli spotyka się zawodnik, który gra na nogach z wózkiem, no to wózek decyduje, czy ma usiąść, czy, czy gra na stojąco. No taka, taka, taka forma, że tak powiem, rozrywki troszkę i, i zobaczenia tego tenisa ze strony takiej siedzącej, żeby też poczuli, że bardzo trudno prze, prze, przestawić się na, na grę na wózku.
Klub został założony w dwa tysiące czwartym roku, a inicjatorem jego powstania był Rajmund Zięba. To on razem z Janem Dryką, trenerem podnoszenia ciężarów, podjęli się misji stworzenia klubu, gdzie swoje pasje będą mogły rozwijać zarówno osoby pełnosprawne, jak i niepełnosprawne. Na początku w klubie były trzy sekcje: tenis stołowy, podnoszenie ciężarów i pływanie. Kilka czynników sprawiło, że obecnie jest to tylko tenis stołowy. Od kiedy zawodnicy trenują w tarnobrzeskim klubie?
Praktycznie od samego początku, o ile mnie pamięć nie myli, więc to już dwadzieścia lat, yy, odkąd się bawimy w tym klubie. Yy, zasadniczo yy, wygląda to tak, że klub istnieje i ma się dobrze i myślę, że będzie coraz lepiej. Nie ma upadków, są raczej same wzloty. Wydaje mi się, że to, co zapoczątkował prezes Rajmund Zięba, zebrało swoje owoce i no i co, no, minęło dwadzieścia lat, jesteśmy, bawimy się, żyjemy dalej.
Przypadek? Nie sądzę. <laughs> Pewnie tak miało być. Ja w ogóle pochodzę z województwa lubelskiego, mieszkam w Puławach i jestem w klubie od samego początku. Miałam propozycję zmiany klubu, ale klubu na pewno nie zmienię. Po prostu atmosfera, ci ludzie, ja jestem z nimi zżyta. My tworzymy swego rodzaju rodzinę tenisową i przyjaźnimy się też na co dzień, także Nie widzę tutaj możliwości zmiany klubu, przejścia do, do innego klubu.
Moja przygoda z I K S-em zaczęła się równo, że tak powiem, rok po wypadku, jak usprawniłem się. W dwa tysiące jedenastym miałem wypadek i w dwa tysiące dwunastym na wiosnę trafiłem do klubu, także już dwanaście lat minęło teraz na wiosnę, jak jestem w I K S-ie. Akurat z Farem Rzeszowskim trochę współpracowałem, jeździłem na, na koszykówkę i, i, i wtedy no, ktoś mi powiedział, że jest klub tenisowy w Tarnobrzegu, żeby zadzwonić do Radka. Radek, ja zadzwoniłem a, i on powiedział, żebym przyjechał na trening. No i przyjechałem na trening, nie umiałem trzymać rakietki, a wszyscy mnie złoili oczywiście na tym pierwszym treningu, ale nie poddałem się i od dwunastu lat staram się regularnie trenować.
Niestety założyciel klubu i jego wieloletni prezes z powodów zdrowotnych przestał pełnić swoją funkcję, a od kilku miesięcy klubem zarządza Janusz Hamot. Jubileuszowy turniej był okazją do wspomnień, ale również formą docenienia tego, co zbudował Rajmund Zięba.
To jest nieoceniona wiedza, nie, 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 niedościgniony wzór, który ja chciałbym naśladować, ale ja nie mam tyle samozaparcia, co ma Radek. Chciałbym podołać i, i robić tak jak on, ale no, nie jestem fizycznie w stanie, bo, bo, bo moja mentalność jest totalnie inna niż, niż Radka. No, staram się, że tak powiem, prowadzić klub na, na podobnym poziomie, ale czy to się uda? Czas pokaże. To jest ogrom pracy, do, do której, że tak powiem, ja nie, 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 nie zostałem przygotowany. Skoczyłem na głęboką wodę, no i muszę temu sprostać. No.
Wszystko to zaczął z wielkiej miłości i wielkiego serca do tenisa stołowego i to poszło po prostu dalej. Nie możemy zaprzepaścić tego poprzez to, że tyle zrobił dla tenisa, tyle zrobił dla ludzi, dla ludzi z niepełnosprawnościami, ale również tą ogromną integracją pomiędzy tym światem osób sprawnych. Może źle powiedziałam, że osób sprawnych, niepełnosprawnych, może jest to jakiś podział, ale y, tu mamy przyjaźnie, w klubie są też osoby, które, które chodzą, są sprawne, pomagają nam bardzo mocno i też jesteśmy z nimi zżyci. I Radek nas integrował i trwa to do tej pory. Mam nadzieję, że trwać jeszcze będzie bardzo długo.
Osiągnięcia mówią same za siebie. Medale zdobywane na Igrzyskach Paraolimpijskich, Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy to najlepsza wizytówka klubu. W Polsce I K S Jezioro Tarnobrzeg to prawdziwa potęga. Ponad sto siedemdziesiąt indywidualnych medali Mistrzostw Polski oraz ponad trzydzieści medali w drużynie to potężny dorobek.
W tym roku zdobyłam Mistrzostwo Polski indywidualnie i ograłam no, paraolimpijkę, która zdobyła brązowy medal w Paryżu w tym roku. Ograłam mistrzynię świata, ona jest mistrzynią świata, mistrzynią Europy, a obecnie brązową medalistką Igrzysk Paralimpijskich. Dużo klubów się rozpada w Polsce ze względu na finanse, ze względu na to, że po prostu ludzie nie chcą zajmować się organizacją. Natomiast I K S rozwija się i uważam, że jesteśmy najlepszym klubem w Polsce.
Awans na Igrzyska Paralimpijskie w Rio de Janeiro to zapoczątkowało moją taką ścieżkę olimpijską, bo potem było Tokio, no i ostatnio był Paryż. Niestety jestem nadal głodny sukcesu i, i nie mam tego upragnionego medalu. Może na to trzeba poczekać, a może właśnie chodzi o to, żeby ta droga bardziej cieszyła niż, niż cel, więc to był najważniejszy moment. Kwalifikacja na Igrzyska Paralimpijskie to na pewno jest szczyt marzeń. Wiadomo, wisienką na torcie byłby, byłby medal, ale no nie ma go na razie.
To właśnie w Tarnobrzegu pierwsze medale zdobywała świeżo upieczona mistrzyni paraolimpijska z Paryża Karolina Pęk. Duże sukcesy odnosili także Maciej Nalepka i Krzysztof Żyłka. Warto również powiedzieć o nestorze tarnobrzeskiego tenisa stołowego Januszu Malarzu, który wciąż jest w znakomitej formie i uzyskuje bardzo dobre wyniki. Jak można ocenić ostatnie dwadzieścia lat?
Ogromna zmiana, przede wszystkim organizacja różnych imprez, międzynarod-, od międzynarodowych po takie lokalne, ale przede wszystkim teraz integracja pomiędzy osobami na wózku a osobami, które s-, grają na stojąco i to jest bardzo duży plus, ogromny rozwój tenisa stołowego.
W Tarnobrzegu znalazłem się z, z własnej inicjatywy, ponieważ wcześniej występowałem w klubie Start Tarnów, gdzie troszeczkę po macoszemu traktowano tenis stołowy, skupiali się oni na pływaniu i na lekkiej atletyce, więc odezwałem się do prezesa Rajmunda Zięby i w zasadzie po pierwszej rozmowie byłem przekonany, że chcę tutaj być. No i przyjechałem chyba następnego dnia z moim przyjacielem Jarkiem Bielakiem i to jak, tak jak powiedziałem, zostałem już do, od, do samego końca i nie planuję się tutaj wyle, wylogowywać z Tarnobrzega. Czuję się tutaj wyśmienicie, mamy super ekipę.
U nas w klubie jest na, na ten sezon zgłoszonych czternastu zawodników. E, e, jesteśmy najmocniejszym klubem wózkowym w Polsce, jeśli chodzi o, o tenis i, i klasę jeden pięć wózków. W tym roku jeszcze reprezentuje nas Adrian Kochoń i, i, i Piotr Goniowski, który, których pozyskaliśmy, że tak powiem, na, na, na ten sezon nowy, i Damian Winnicki, który jeszcze nie wystąpił w żadnych mistrzostwach, ale z nami jest. Wzmocniliśmy się po to, żeby zgarnąć dobrą pulę medali w tym roku.